technicznego punktu widzenia. Najważniejsze było w całej zabawie to, żeby podczas streamu nie trzeba było używać programów jakichś dodatkowych, które by mogły potem odszumić dźwięk, na przykład wrzucając filma na YouTube'a. Jako że chciałem sobie sprawę ułatwić, poszukałem w internecie. Było parę poradników i było parę programów. Ja osobiście przetestowałem dwa i najlepiej spisuje się tak naprawdę program Reaper, który jest polecany przez większość streamerów, jak i youtuberów. Jak widzicie, u mnie już na monitorze jest on odpalony i działa należycie. Wszystko widać na wykresach, że jest tak jak ma być. Zresztą pewnie to słyszycie również na filmie. Jest cisza, gdy nie mówię. No, poza tymi stukami, że gdzieś słychać z kuchni, ktoś tam u mnie w pokoju obok grzebie w półkach. A więc przejdźmy od razu do sedna. Jak zrobić, by program Reaper działał nam i odszumiał mikrofon? Ano mianowicie trzeba się zaopatrzyć w kilka programów. Pierwszy, który tutaj widzicie, to jest program, który się nazywa Virtual Cable. Jest to aplikacja, która imituje nam kabel od mikrofonu i jest to program, który jest takim wirtualnym kablem na naszym komputerze i instaluje się go jako urządzenie dźwiękowe. Jak widzicie, tutaj jest przycisk do pobrania. Można sobie pobrać paczkę. Ja już ją pobrałem, więc nie będę pobierał. By ją zainstalować. Ja Wam dodam linki pod filmem. Będziecie mogli sobie zobaczyć, skąd to można pobrać. I jest nam potrzebny program Reaper. Jest to program płatny, jednakże używanie go przez określoną ilość czasu jest darmowa. W zależności od systemu operacyjnego oczywiście pobieramy sobie instalację. Również Wam dam link do tegoż programu. Po pobraniu instalujemy, tak samo instalujemy Virtual Cable. Oczywiście trzeba go wypakować wcześniej. Klikamy prawym, ekstrakt, otwieramy okienko, ciach i mamy wirtualny kabel. W zależności czy mamy 32 bity system, czy 64, instalujemy. Po zainstalowaniu wymagany jest restart komputera. Zalecam to wykonać, bo może nie działać wszystko tak jak należy. Po wykonaniu restartu komputera i wgraniu obu programów wchodzimy do ustawień karty dźwiękowej.
Może ja tu sobie paseczek, panel sterowania. I w panelu sterowania wchodzimy do dźwięków, a tam pojawi nam się odtwarzające urządzenie Virtual Cable oraz nagrywające urządzenie Virtual Cable. Żeby one działały należycie w programie Reaper, ważne jest, żeby, i tutaj długo, długo się nasiedziałem, żeby to ustawić, bo każdy inne zdanie na ten temat miał. I właściwie rzecz biorąc, etap ustawiania w karcie dźwiękowej był pomijany. Ja osobiście używam karty dźwiękowej Sound Blaster XV, XV, jak to woli. I jest to karta, którą się wpina bezpośrednio do płyty głównej pod PCI wtyk. Musisz, jeżeli chcesz słyszeć na streamie, ustawić głośniki jako urządzenie domyślne, a jako urządzenie domyślne komunikacyjne ustawić właśnie ten Virtual Cable. Natomiast w nagrywaniu tak samo ustawiasz jako komunikacyjny mikrofon swój, który używasz, ale domyślne jako domyślne urządzenie wybierasz sobie jednak Virtual Cable Output. Jest to bardzo ważne, żeby tego nie pominąć. Ja osobiście teraz nie słyszę tego, co mówię, bo mam wyłączoną opcję podsłuchu. Wy to słyszycie ładnie, ja tego nie słyszę, co mówię, ale widzę na wykresach wszystkich, że moja mowa jest wykrywana należycie. Po ustawieniu wszystkiego w karcie dźwiękowej, dokładnie w ustawieniach dźwięku w systemie operacyjnym, który posiadacie, akurat używam tutaj Windowsa 7 64-bitowego, zamykamy, dajmy oczywiście OK i wchodzimy do Reapera. Ja już to mam porobione ścieżki, porobione filtry, wszystko poustawiane, ale ważne jest tak. Pierwsze, w opcji, jak wejdę do ustawień, to nie słyszycie, więc ja powiem pokrótce. Jak wejdziemy tam do Devices, to musimy ustawić to, co zobaczycie zresztą, co pokażę wam myszką. Trzeba ustawić tam jako nasz wirtualny kabel, jako urządzenie domyślne odbioru dźwięku. I teraz to pokażę wam. O.
No. Chodzi tak, że urządzenie wejścia to ma być wasz mikrofon, a urządzeniem wyjścia dźwięku ma być wasz wirtualny kabel. I po ustawieniu tego w ustawieniach Reapera musimy dodać nową ścieżkę. Możemy to zrobić, klikając właśnie prawym master track, tam dodaj jest, tak dobrze mówię? Czy tutaj jest gdzieś? Dobra, bez skombinowania. Dwa razy klikamy, pokazuje się nowa ścieżka, bo to za dużo kombinacji było. Przy nowej ścieżce ważne jest, by dodać do tej ścieżki efekty wycinania dźwięku. Ja już mam to ustawione i wam pokażę na tym, co mam ustawione. Musimy kliknąć FX, tak jak macie tutaj. FX. I ważne są ustawienia. Dwie wtyczki są bardzo ważne. Pierwsza wtyczka, którą widzicie tu, która jest właśnie zależna od tego, jak nasze szumy są wycinane, nazywa się VST ReaFir. Klikamy Add FX, by ją dodać. On sobie szuka, pojawi Wam się takie okienko. Wyszukujecie ją VST ReaFir i dajemy OK, by dodać. Ja ją drugi raz nie będę dodawał, bo no po co? <laughs> I dodajemy tak samo Reagate, czyli to, co jest poniżej. Te obie wtyczki dodajemy. Teraz wytłumaczę, co one robią i dlaczego. Pierwsza wtyczka ReaFir wycina szumy naszego mikrofonu. Tutaj widzicie, jak mówię, to co mówię wychodzi powyżej tych szumów. A teraz będę nic nie mówił, zobaczycie wykres szumów. No. I żeby ten wykres się nam pojawił, musimy wybrać z listy Mode Subtract, wybieramy go. I by nam się ta linia czerwona pojawiła, bo wy nie będziecie jej mieli, musicie kliknąć Automatic Build Noise Profile. Przy czym ważne, by nic wtedy nie mówić. Patrzcie. Ustawiło się nam. Jak nam się ustawiło, to odznaczamy, żeby ładnie nam wycinało wszelakie niepotrzebne szumy. Tak. Następną wtyczką, którą omówię, jest Reagate.
Reagate, jak kto woli po polsku, a po angielsku Regate. I ona tutaj, ta brameczka, bo tak to nazywa się, można tak to przetłumaczyć, służy nam do wycinania niepotrzebnych dźwięków, na przykład klawiatury, myszy i tak dalej, stuknięć w biurko, więc nie mówię nic. Mamy poniżej szumy. Teraz będę klikał myszkę szybko. Klawiatura. Tak, żeby wyciszyć te niepotrzebne. Klawiatura na spacji jak zawsze jest troszeczkę głośniej, ale staramy się tak, żeby stukanie w klawisze, jakieś tam delikatne puknięcie w stół, żeby tego nie było słychać. No. I dzięki temu pozbywamy się wszelakich hałasów, które są dookoła nas. Po prostu program z automatu wycina niepotrzebne dźwięki. Po ustawieniu tego ważne jest, no sobie usuniemy remove. Ważne jest, by, aha, tak, jak klikłem FX, to się to pojawiło, ale czy wam się to pojawi wtedy? Powinno się wam pojawić. Następnie klikamy, czekaj, spróbujemy, tak, po kliknięciu tego dwukrotnie od razu tam się pojawia. Dobra. Klikamy czerwony przycisk Record Armed. No, jak go wyłączyłem, to nie było słychać dźwięku. Klikamy go i wtedy wiemy, że powinno wszystko działać. Jednak ja miałem taki problem i to jest bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne. Ja miałem taki problem i nikt nigdzie o tym nie wspomniał z wszystkich poradników, które oglądałem. Tutaj, na tym wykresie mi się poruszał mikrofon, ale ta strona mi się w ogóle nie poruszała i dźwięk nie był przesyłany dalej, przez co nie mogłem nadal używać tego programu oraz wirtualnego kabla. Musiałem znaleźć program zamienny, który mi zastępował ten program, do momentu, aż rozwiązałem sam ten problem. A problem jest tak, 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 tak malutki, tak o. I nikt o tym nie wspomniał. Mianowicie tutaj, w tym miejscu znajduje się taki głośniczek. W tym miejscu dokładnie. I po najechaniu na niego mamy Record Monitoring On. Ja domyślnie miałem off.
No i nie słyszeliście mnie. Ten jeden głośniczek, Record Monitoring On, powodował mój problem z odtwarzaniem, nagrywaniem dźwięku. Właśnie przez ten program. Myślę, że w ten sposób rozwiązałem Wam większy problem, jeśli już taki mieliście, bo nikt tego tematu nie poruszył. A teraz co ważne, mamy program OBS, bo z niego streamuję i z niego używam wszystkie rzeczy. Pewnie teraz się mi zdubluje wszystko, jak wjadę na ekran. Tak, jest zdublowane. Mniejsza o to. Spróbujemy zasłonić. Nie, to nic nam nie da. Dobra. Jest mi milion, milion, milion milionów. Chodzi mi ogólnie o ustawienia. Trzeba wejść w ustawienia. I w tych ustawieniach wejść w kodowanie. Tak, dobrze mówię? Nie, w dźwięk. I tutaj w ustawieniach dźwięku musimy ustawić Cable Output jako nasze urządzenie mikrofon przechwytujące. Jeżeli tego nie ustawicie, niestety nie będzie Wam zbierało dźwięku z mikrofonu po wyszumieniu, odszumieniu. Jeżeli chcecie go odszumić, wybieracie Cable Output VB, czyli ten Virtual Cable Audio. Po wybraniu dajemy OK i bawimy się w stream. Co fajne jest, można również to zastosować przy Skype'ie, przy jakimkolwiek komunikatorze dźwiękowym. Wybieramy zawsze Cable Output i mamy dźwięk odszumiony. Polecam. To by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym poradniku, który już będzie na temat samego OBS-a i ustawiania go, bo OBS jest naprawdę, jeśli chodzi o program, bardzo, bardzo fajny, zaawansowany, jednak jest bardzo mało powiedziane na temat samego streamingu, tego jak ustawić OBS-a, żeby nasz stream nie buforował mimo wysokiej rozdzielczości. Pozdrawiam Was, do następnego. Czołem.